Witam bardzo serdecznie, prawdopodobnie w ostatnim odcinku zagrałem w Star Wars Empire at War.
Corellian fighter just arrived from the vicinity of Alderaan. They claim to have the data on the Death Star with them.
Freighter? Freighter? I'll have you know she's much more than that, pal.
It appears you are back in our fold yet again, Captain Solo.
Look, if I had known all along what you were up to, I would have just let the Empire catch me on Carida. I'm just here to drop off that princess of yours and those droids. I'll take my reward and be off.
We cannot force you to aid us, but know that if the Empire has its way, you will find no safe haven no matter where you run.
I'll take my chances.
Construction complete.
Y-Wing Squadron reporting.
Tak głupio, bo atakują mi teraz Yavina, a moja flota była kompletnie gdzie indziej.
Reinforcements en route.
Orbital command available.
Muszę rozwalić flotę po prostu wroga i może się uda.
The Death Star is quickly approaching the planet. All units attack. We can't withstand that battle station's firepower.
Standing by. Guns at the ready.
Enemy fighters in range.
Ready to fire.
No, wyżej Yavina rozwalam, no nie będzie...
The Death Star will be in range in 1 minute.
Message.
Upgrade in progress.
Awaiting orders. Copy.
Dobra, bombowce trzeba fokusować. Fokus bombowca.
Space station damaged.
Fokus bombowca.
Reporting. Open fire. Copy, sir. Got one. Firing target. Attack commencing. Order confirmed. Decoding transmission.
Roger that.
Walcie to od razu.
Primary target.
The Death Star will be in range in 30 seconds.
Target the primary engines.
30 sekund niestety.
Form up. Hit the engines.
Form up. Waiting orders.
Upgrade complete.
Scratch one.
Fire. Underway.
The Death Star will be in range in 15 seconds.
One on your tail. Attack that target.
Okej.
The Death Star will be in range in 5 seconds.
Moving into position. Attacking target.
The Death Star has cleared the planet.
Okej. Prawdopodobnie zaraz strzeli w planetę.
Space station damaged.
Enemy sighted. Attacking.
Upgrade complete.
A mi spamią. Masakra.
Ready for action. Copy. Targeting. Yes, sir. I copy. Firing.
We're drawing the fire.
Dobra, chyba to wygram.
Reporting.
Kurwa, myszka mi się zbugowała.
Upgrade
Waiting your orders.
Dobra.
complete.
Moving out.
Dobra, walcie tego teraz.
Ready to fire. On my way.
Bombowce kolejne. Walcie bombowce.
Firing target. Right away.
Dobra. Nie mają myśliwców.
Commencing. Watch your Station ready.
Nie, to już coś mają.
Locked on. Ready.
Order confirmed.
Muszę po kolei powykańczać.
Upgrade complete.
Następnego.
Fire on those lasers!
Awaiting orders. Take down those shields.
At your command. Orders, sir.
Copy. Primary target is the shield generator.
Ready for action. Attack! Standing by.
Dobra.
Disable their engine.
Walcie teraz silniki. Na pełnej.
Target those lasers.
Hangar.
Target's coming in fast. Fire! Fire on those lasers!
Teraz laser jak najszybciej. No dobra, oni się powinni utrzymać. TIE fightery to tam wiadomo, ważniejsze są capital shipy.
Target those lasers.
Może uda mi się rozwalić Gwiazdę Śmierci, zanim jeszcze oficjalnie misję dostanę na jej rozwalenie, co będzie śmieszne. Czy włączę? Tak, włączyłem nagrywanie. Sprawdzę tylko powiadomienia, bo już mam 5. Dobra, musiałem sprawdzić niestety.
Corvette moving out.
Space station damaged.
Watch for enemy fighters. Remove the shield generator. Orbital command available. I copy, sir.
Nie rozwalili mi korwetę?
Fire on their shield generator.
A nie, korweta jest tu.
Yes, Commander. Directing all fire on the shield generator.
I copy. Take down those shields. Reporting.
Roger that. Attack that target.
Żeby, kurwa... Żeby korweta korelańska leciała na tą Gwiezdę Niszczyciel, to jest wyższy poziom.
Yes, sir. Starting my run.
Form up.
Yes, Commander. Ready. Hitting the ion cannon banks. Target the primary engines.
Awaiting orders. For evasive maneuver.
Powiem tak, jak to będzie, że tak powiem, materiał wyjdzie krótszy, to po prostu będzie jeden.
Y-Wing squadron reporting.
Skleję dwa materiały w jeden i wrzucę w taki sposób. Nie będę potem tego dzielił, bo to nie będzie sensu po prostu.
Take out those ion cannons.
Copy.
Może rzeczywiście do obrony tego.
I copy. Reporting. Attacking target. Heading out.
Y-Wing standing by.
Ready. Attack that target.
O, wygrana.
Fall back to better prepare to assault the Death Star.
Teraz pytanie, czy jest koniec kampanii, czy coś jeszcze będzie?
System lost.
Nie, wysadzili go w cholerę.
General Dodonna's analysis of the Death Star plans provided by Princess Leia has provided us with what might be a weakness in its defenses, and I am afraid that we will soon be forced to put it to the test. An Imperial tracking device was found on Han Solo's ship. It is obvious the Empire is on their way towards us at this very moment.
How can we hope to match the firepower of that station?
We cannot match it directly, only try to exploit its weakness. This is our most desperate hour. Our fate lies in the hands of our daring pilots. We must stop the Death Star before it destroys more worlds.
Mission log updated.
Pojawi się tutaj Luke? Tak, jest Luke Skywalker. Dobra, to wbijam się.
Imperial fleet approaching.
Boże, oni tam lecą.
It appears you have a conscience after all.
Don't let that rumor get started. It'd be bad for business. I just couldn't leave without properly saying goodbye is all.
Tactical battle imminent.
Dobra, jeszcze jedna bitwa jednak. Ostatnia prawdopodobnie w tej kampanii. Lecimy, kurwa, z bomby na nich.
The Death Star is quickly approaching the planet. All units attack! We can't withstand that battle station's firepower.
The Death Star will be in range in 1 minute.
Nie, dobra, zawróćcie.
Your orders? On my way.
Space station damaged.
Primary target is the shield generator.
Hold on.
Ready for duty. Setting course. Starting our attack run.
Squadron reporting. Hold on. Attacking target.
Long-range scanner destroyed.
Standing by. Target confirmed.
The Death Star will be in range in 30 seconds.
On. Lasers linked and ready.
No cóż, wlecieliście w mgławicę. Nie moja wina.
Awaiting orders.
Że jesteście, no...
Reporting in. Fire at will. Proceeding.
The Death Star will be in range in 15 seconds.
Have a blaster, no travel.
Ready for command. Squadron, move out.
The Death Star will be in range in 5 seconds.
Use the Force, Luke.
Just like...
The Death Star has cleared the planet.
Use the Force, Luke.
What do you suggest? Ready?
Sugeruję?
Sighted.
Ogólnie mają wszyscy są podpisani Red 1, Red Leader. Jest Luke tam w jednym z myśliwców.
The enemy has been defeated.
Dobra, koniec gry chyba w takim razie.
Muszę muzykę wyłączyć. Music. Accept. Aha. Przykro mi. Muszę to niestety pominąć, bo muzyka, prawa autorskie i no, nie chcę mi się potem tego wycinać teraz, jak słychać, musiałem wyłączyć też muzykę, bo pewnie by leciało coś w stylu prawa autorskie, by blokowali mi jak w pierwszym materiale, więc no. Jako że to pominąłem, a co mogę powiedzieć? Dziękuję wam za grę, że ktokolwiek to oglądał. Następna seria nie wiem, z czego będzie. No, na pewno na kampanię Imperium poczekacie chwilę, bo chcę mieć też przerwę od tej gierki. No a tak to dziękuję i do zobaczenia w przyszłych odcinkach z Star Wars Empire at War bądź innych serii. Cześć.